Cześć, z tej strony zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Ferrari F czterdzieści Competizione z kolekcji fizi Publishing. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera siedemdziesiąty czwarty numer kolekcji, a potem złożymy sobie lewy próg drzwiowy. Postanowiłem, że przy F czterdzieści już nie będę Wam mówić, co będziemy składać, tylko że nie, bo no, bym musiał się powtarzać. A tak zrobimy w ten sposób, że tutaj w tym tytule będę Wam mówić, co będzie faktycznie składane, a nie to, co jest na tytule, w tytule gazetki. Bo zawsze tak robię przy każdym odcinku, że zawsze mówię to, co jest w tytule gazetki, a zrobimy w ten sposób. Taki wyjątek dla F czterdzieści. Specjalne dziecko. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy. Numer siedemdziesiąty czwarty zawiera szyba przednia, plastikowa, lusterko wsteczne, hmm, plastikowe, wycieraczka szyby przedniej, plastikowa, dysza spryskiwacza, plastikowa. I radzę od razu wszystko to spakować z powrotem w woreczki, żeby się chociażby szyba nie porysowała. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszej kolejności bierzemy sobie ten nasz próg drzwiowy, lewy, więc szukamy tutaj, o właśnie, literki L. I tak samo bierzemy sobie wlot powietrza, on też ma tutaj taką malutką literkę L. I właśnie ten element, jak widzicie, tym otworem do tego sworznia wczepiamy. O, tak jest. I używając dwóch śrubek typu H, przykręcamy w to miejsce i w to. Dobra. I teraz bierzemy sobie nasze nadwozie. Bierzemy sobie nasze nadwozie i teraz jakby Wam to dobrze, dobrze nagrać. Czy ono w ogóle chce sobie stać w jakikolwiek sposób? Oczywiście, że nie, więc na razie sobie przytrzymam. I teraz tak, bierzemy sobie ten próg drzwiowy i teraz będziemy go dopasowywać. Dobra, już widzę. Tutaj mamy takie dwa języki montażowe i tutaj jest jeszcze jeden, i tutaj, i tutaj. I dopasowujemy się do tej dziurki, do tej, do tej, do tej i do tej. O właśnie. I teraz za pomocą pięciu śrubek typu H przykręcamy.
<clears throat> W ogóle myślałem nad jakąś matą modelarską. I wiem, że to głupie, ale dla mnie nie. I zastanawiam się, jaki kolor wziąć, bo na pewno nie chcę zielonej, bo nie lubię zielonego. Eee, zastanawiam się, czy wziąć niebieską, bo lubię niebieski, czy na przykład wziąć sobie białą. No bo wtedy by nie było dużej różnicy między tym tłem, które mamy teraz, a tym, co by było z matą. Dobra, skupmy się tutaj na tym kręceniu. Tu ciekawe, czy się uda, czy się nie uda, bo tu jest troszeczkę pod skosem, ale idzie. Dobra, i jak? No, pięknie siedzi. I czy to już wszystko? Tak, to wszystko.
Tak właśnie się prezentuje środkowa część nadwozia z dołączonym lewym progiem drzwiowym. Dzisiejszy odcinek już należy do takich może i krótkich, ale za to satysfakcjonujących, ponieważ zawsze jak zajmujemy się nadwoziem, czyli to, co widzimy na pierwszy rzut oka, jest bardzo satysfakcjonujące, bo też pokazuje nam wielkość modelu. Bo jednak mimo wszystko może i się robi ten silnik, jest duży. Niby robi się podwozie, też jest duże, ale jednak jak już buda przychodzi, to dopiero wtedy jest taka prawdziwa satysfakcja. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał pomagacie mi robić dla Was więcej filmów oraz między innymi macie wcześniejszy dostęp do filmów, które wrzucam na kanał. O, w następnym odcinku dostaniemy nadkola tylne i złożymy sobie prawy próg drzwiowy. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!